Cześć, na tym kanale pokażę Wam moją drogę, czyli programisty, który stracił pracę, ale ma wieloletnie ambicje do stworzenia własnego biznesu. W końcu przechodzę do działania i chciałbym to udokumentować. I robię to dlatego, że chcę znaleźć ludzi podobnych do mnie, tak żebyśmy razem zbudowali społeczność osób, które chcą założyć własną firmę i wzajemnie się motywują i inspirują. Wydaje mi się, że w Polsce wciąż brakuje twórców na YouTube, którzy pokazują ten proces szczerze i od środka. A prawda jest taka, że nie chcę wracać do pracy na etacie. Przeraża mnie myśl o spędzaniu całego dnia w biurze, jedzeniu zimnych obiadów i braku energii na cokolwiek po powrocie do domu. Zawsze czułem na etacie, że pracuję dla kogoś innego, kto zarabia znacznie więcej, a to ja wykonuję tą najbardziej niewdzięczną pracę. Mój pomysł na start jest bardzo prosty. Wykorzystam moje umiejętności w I T oraz wsparcie sztucznej inteligencji, która jest coraz lepsza, tak żeby tworzyć rozwiązania dla lokalnych biznesów. Będę celował w firmy, które są widoczne na Google Maps, czyli restauracje, kawiarnie, salony kosmetyczne i tak dalej. Planuję uderzać do nich bezpośrednio, rozmawiać z właścicielami i spróbować zidentyfikować ich problemy oraz zaoferować rozwiązania. Mam tu na myśli przede wszystkim lepsze strony internetowe z większymi funkcjonalnościami, a także różne inne automatyzacje, które oszczędzą czas i pieniądze właścicielowi lub całemu zespołowi. Mam już parę podejść do założenia biznesu za sobą i tym razem nie chcę się skupić tylko na zarabianiu pieniędzy. Interesuje mnie dobre życie, znalezienie balansu w tym wszystkim, dlatego są cztery filary, o które chcę zadbać. Um, oprócz tego, że chcę się stać niezależny finansowo, chciałbym również zbudować relacje, znaleźć ludzi, którzy interesują się tym samym i znaleźć wśród nich przyjaciół. Chcę też zadbać o swoje zdrowie psychiczne i fizyczne, między innymi poprzez trening na siłowni, jogę i sztukę walki lub sporty zespołowe, które uwielbiam. I także uważam, że jest bardzo dużo dobrego w rozwijaniu swojej kreatywnej, kreatywnej części swojej osobowości, dlatego czas na pisanie, gotowanie czy uprawę roślin to rzeczy, które sprawiają mi radość. Chciałbym, żeby również zostały w moim życiu. Ten kanał ma być motywacją do rozwoju w każdym z tych obszarów i mam nadzieję również zainspirować wielu z Was, szczególnie tych, którzy już długo myśleli nad stworzeniem własnego biznesu, ale być może brakowało im motywacji lub pomysłu. Um, mam obecnie oszczędności, które pozwolą mi przetrwać najbliższe parę miesięcy, więc przez najbliższe trzy miesiące będę codziennie nagrywał to, w jaki sposób rozwijam swój biznes, czyli gdzie szukam klientów, jak z nimi rozmawiam, co im oferuję i jak dzięki temu zarabiam. Wszystkie porażki i sukcesy zamierzam tutaj pokazywać. Jeśli coś takiego Was interesuje, to zapraszam do subskrypcji. Jeżeli chcecie ze mną nawiązać kontakt, to również zapraszam. I uważam, że jeżeli zbierze się odpowiednia dużo, odpowiednio duża grupa osób, która ma ten sam cel co ja, myślę, że możemy coś razem fajnego stworzyć. Więc zapraszam do subskrypcji i do oglądania następnych filmów.